Mam banknoty z martwym królem albo prezydentem i karabin z nabojami w schowku w Mercedesie. Mogę wysłać ci żołnierzy, kiedy tylko zechcę. Czyjś tors wisi z mostu, Sicarios im w serce. Mam taki luz, kochankę jak młodą Penelope Cruz. Swędzi mnie palec, walić ich już. Modlę się, żeby nacisnąć ze spust. W Kolumbii zaczynam mieć ludzi od głów. Esko na łapie jak święty Malverde. Anioł śmierci chroni moją karierę. 22 trafia arterię. Człowiek nie robot, pójdź wymień baterię. Jakie wakacje w Meksyku? Szukam kontaktu do przemytników, co mi dostarczą setkę brików. Nie chcę być królem, zatrzymaj ten tytuł. Jak nie wypali z muzyką, znów będę żył z narkotyków, a wy dalej z mitów. Gdy sięgnę pod dno, znowu idąc do szczytu, wysyłam z Malagi ekipę na typu. Mam banknoty z martwym królem albo prezydentem i karabin z nabojami w schowku w Mercedesie. Mogę wysłać ci żołnierzy, kiedy tylko zechcę. Czyjś tors wisi z mostu, Sicario im w serce. Mam